Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej edycji Nocy Naukowców. Przede wszystkim dziękuję Instytutowi Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk za to, że w tym roku możemy po raz kolejny uczestniczyć w Nocy Naukowców, chociaż tym razem nieco inaczej. Ja nazywam się Krzysztof Jeżorek, jestem doktorem nauk fizycznych. Po ukończeniu fizyki w kierunku fizyka techniczna na Politechnice Poznańskiej przez ponad cztery lata robiłem doktorat właśnie w Instytucie Fizyki Molekularnej, gdzie zajmowałem się zagadnieniami czysto naukowymi, pisałem artykuły naukowe, konkretnie zajmowałem się przewodnictwem cieplnym, symulacjami komputerowymi. Obecnie w SmartBee Club zajmuję się popularyzacją nauki wśród dzieci. Razem z innymi naukowcami tworzę, konstruuję nowe eksperymenty, które później trafiają do Waszych domów, gdzie wspólnie z rodzicami możecie je wykonać i poznać i lepiej poznać otaczający nas świat. Tematem tegorocznej Nocy Naukowców jest Noc dla Ziemi. Postaramy się Wam przybliżyć pojęcia takie jak energia, pozyskiwanie energii, oczyszczanie wody, czy też poszerzyć trochę Waszą wiedzę na temat geologii. Eksperymentem, który przygotowaliśmy dla Was w ramach Nocy Naukowców, jest prąd z cytryny, czy też cytrynowa elektrownia. Żeby wykonać ten eksperyment, potrzebujemy paru komponentów. Przede wszystkim potrzebujemy cytrynę, najlepiej dużą. Możemy wziąć też dwie, jeżeli chcemy zrobić sobie więcej. Do tego tackę, nóż, na którym będziemy mogli, i tackę, na której będziemy mogli pokroić tą cytrynę. Oprócz tego pięć przewodów z krokodylkami, takimi, które łatwo zaciskać na elektrodach. Będziemy potrzebowali dwa rodzaje elektrod. Jeden to są elektrody ocynkowane, takie szare, pobłyskujące, a drugi to elektrody miedziane, takie pomarańczowe, też pobłyskujące. I potrzebujemy pięć sztuk tego typu, jednego typu elektro, elektrod i drugiego typu elektrod. I do tego jeszcze oczywiście potrzebujemy diodę, czyli coś, co będzie świecić, co pokaże nam, że y, płynie prąd. No i jeszcze komponenty związane z bezpieczeństwem, czyli na przykład taka cerata, która chroni stół przed zabrudzeniem. Do tego okulary ochronne, które sobie też teraz od razu założę, i rękawiczki. Możemy przejść do robienia eksperymentu. Dobrze, załóżmy wręcz, więc rękawiczki. Możemy w nie trochę dmuchnąć, żeby łatwiej je było nam założyć. No i pierwsza czynność, którą musimy wykonać, to oczywiście pokrojenie cytryny. Ja sobie wezmę tą trochę większą. Odkroję końcówki, żeby łatwiej potem było mi położyć tą cytrynę na, na stole. Te końcówki nie są istotne. I teraz kroimy cytrynę na cztery mniej więcej równe części. Ja zrobię to tak, że przekroję ją najpierw na pół i potem te połowy jeszcze na pół.
Robię to tak, żebyście widzieli, jak kroję. Dobrze. Ok. Mamy cztery kawałki cytryny. Bardzo ładnie pachnie. To możemy sobie już odłożyć. Teraz biorę tackę do siebie i kładę obok siebie te kawałki cytryny. I teraz, żeby to doświadczenie zadziałało, potrzebujemy elektrody, przez które, które będziemy podłączać i przez które będzie płynął prąd. Bierzemy sobie elektrody w parach, czyli jedną pomarańczową naszą miedzianą, drugą tą szarą ocynkowaną i wbijamy je po dwóch stronach pierwszego kawałka cytryny. Mocno, tak do samego końca możemy je wbić. I teraz na drugim kawałku cytryny wbijamy je w ten sam sposób. Czyli znowu, jeżeli po lewej stronie wbiliśmy sobie ocynkowaną, to teraz też wbijamy po lewej stronie ocynkowaną, a po prawej miedzianą. I znowu po lewej ocynkowaną, po prawej miedzianą. I jeszcze raz to samo. Do ostatniego kawałka. No, pogubiłem. Dobrze. A tutaj oczywiście zamiast takich elektrod bardzo ładnych można wykorzystać jakieś zamienniki. Mogą to być na przykład monety. Tutaj można się kierować kolorem, co prawda sam kolor nie ma tutaj nic do rzeczy, oczywiście chodzi tutaj o to, z jakiego metalu się składają te monety, ale jeżeli dobierze się odpowiednie monety, powinny też działać. Można też spróbować na innych rzeczach, jakichś kawałkach kabli, czy też innych przedmiotach. Możecie też spytać rodziców o to, czy macie jakieś kawałki miedzi, czy też powierzchni pokrytych ocynkiem albo samych cynkowych po prostu elektrod. Dobrze, teraz musimy przejść do podłączenia kolejnych naszych tutaj ogniw i robimy to w ten sposób, że elektrodę miedzianą, na przykład tą naszą pierwszą po lewej, łączymy z elektrodą ocynkowaną na sąsiedniej cytrynie. Dobrze, to już działa. Teraz drugą elektrodę tak samo podłączamy do kolejnych, tak żeby to było dobrze widać. Miedzianą podłączam i z kolejnej cytryny ocynkowaną. I jeszcze jedną, znowu z jednej strony miedzianą i na drugiej stronie, na drugiej cytrynie ocynkowaną. Tak połączyliśmy wszystkie cztery nasze cytryny. I teraz do tych skrajnych elektrod, czyli do jednej, która jest ocynkowana, tej srebrnej, podłączamy ostatnią elektrodę I zostawiamy sobie końcówkę z boku. I do tej ostatniej elektrody po drugiej stronie, do tej miedzianej, podłączamy kolejną elektrodę. Jak widzimy na razie mamy tutaj dwie puste końcówki. I pod to musimy teraz podłączyć naszą diodę. Musimy to zrobić w odpowiedni sposób, bo jeżeli podłączymy ją odwrotnie, to nasz eksperyment nie będzie działał. Jak możecie zauważyć, ta nasza dioda ma dwie nóżki, z których jedna jest dłuższa, a druga jest krótsza. To jest dość małe, może tego dobrze nie widać na kamerze. Może tak pokażę. Na tle czarnym. O. Widzimy, że mają różne długości. I teraz, żeby nasz eksperyment zadziałał, musimy kabelek, który jest przy miedzianej elektrodzie, podłączyć do dłuższej nóżki, a kabelek, który jest przy ocynkowanej, czyli tej szarej elektrodzie, podłączyć do krótszej nóżki. I to chyba już widać. Musiałbym osłonić. Ja widzę bardzo ładnie, że to świeci. Kamerę teraz nie wiem, czy to dobrze widać. Chyba widać, tak, chyba widać, jak tutaj połyskuję, że ta dioda świeci. Na żywo na pewno będzie, będzie widać to dużo lepiej. Tutaj jest po prostu jasne światło, tak dobrze tego nie widać, ale ja gołym okiem widzę, że świeci mi prosto w oczy. To światło jest nieszkodliwe, więc nie ma problemu, można tym świecić i spojrzeć sobie z bliska, jak to wygląda. Tak. Dobrze. Posprzątajmy sobie tutaj trochę. Przesunę, żebyście lepiej widzieli eksperyment i naszą diodę, która ciągle świeci. Nie wiem, na ile to widać. Ok. I teraz czas wyjaśnić, co tu się właściwie wydarzyło. Widzimy, że mamy cytrynę pokrojoną na kawałki, parę elektrod, tak naprawdę drucików, połączonych kabelkami w odpowiedni sposób i nagle pojawił się prąd. Pojawiło się światło w gruncie rzeczy i wiemy, że to światło pojawiło się dzięki temu, że płynie tutaj prąd. To wszystko jest możliwe dzięki temu, że stworzyliśmy tak zwany obwód elektryczny. Jest on zasilany nie przez same cytryny. Same cytryny tutaj nie mają dużego znaczenia. To równie dobrze mogłyby być ogórki, mogłyby być ziemniaki i inne owoce, jakie sobie tam możemy wymyślić. Ważne, żeby miały w sobie trochę kwasu. I teraz do tych naszych cytryn my tutaj wkładamy dwa typy elektrod. Jedna jest miedziana, druga cynkowana. Kiedy wkładamy te elektrody tutaj, dochodzi do pewnych reakcji chemicznych. I kiedy zamykamy obwód, dochodzi do takich reakcji elektrochemicznych, które powodują mm, powstanie odpowiedniego napięcia pomiędzy tymi elektrodami oraz do przepływu elektronów. O co tu chodzi? Można powiedzieć, że napięcie elektryczne To jest tak jakby różnica poziomów. Jeżeli byśmy mieli tutaj kubek z wodą jeden, a tutaj drugi kubek z wodą, to woda oczywiście nie przepłynie z jednego kubka do drugiego, ale jeżeli byśmy połączyli je słomką, wtedy nasz poziom w tych szklankach by się wyrównał albo po prostu woda przepłynęłaby z jednej do drugiej. Tak samo tutaj, z racji tego, że doprowadziliśmy do powstania pewnych różnic w poziomach energii, zaczynał, zaczęły tutaj płynąć elektrony. Elektrony to są cząstki elementarne, bardzo, bardzo małe, tak naprawdę nawet nie wiemy, jakich są rozmiarów, podejrzewa się, że to są punkty, które przez to, że powstało napięcie elektryczne, płyną tak, żeby wyrównać swoją energię. I dzięki temu, że płyną i przepływają przez ten obwód, mogą coś zasilać. Mają po prostu pewną energię ruchu, która jest zamieniana na światło w tym wypadku. Ten właśnie uporządkowany ruch elektronów, czyli naszych cząstek elementarnych, czyli najmniejszych takich niepodzielnych cząstek, jednych oczywiście z wielu rodzajów, prowadzi do powstania światła. Tą energię możemy też zamienić na coś innego, na przykład na ruch kół samochodu czy innego silnika potrzebnego na przykład w jakiejś fabryce. Duże elektrownie nie działają w ten sam sposób, ale zasada działania jest podobna. Musimy wytworzyć napięcie i raz, oraz doprowadzić do tego, żeby nasze ładunki elektryczne płynęły. Kiedy one zaczynają płynąć, my możemy później korzystać z tego wszystkiego na co dzień, korzystając ze światła, telewizora, komputera, kamery i wielu, wielu innych sprzętów. A teraz jeszcze raz zobaczcie, czym jest napięcie w tym filmie.
Co to jest napięcie? By dioda mogła świecić, potrzeba ciągłego przepływu prądu. Każde urządzenie potrzebuje przepływu elektronów pod odpowiednim napięciem. Napięcie jest jak ciśnienie w rurze. Im jest większe, tym więcej wody może w niej przepłynąć. Do zapalenia się słabej diody wystarczyła cytryna. Ale niektóre urządzenia potrzebują większego napięcia. Dostarcza go instalacja elektryczna w naszych domach.
To już koniec naszego eksperymentu, także mogę już ściągnąć okulary. Musimy pamiętać o czterech podstawowych zasadach związanych z korzystaniem z energii elektrycznej na co dzień. Po pierwsze, w każde gniazdko elektryczne możemy włożyć tylko wtyczkę i nic więcej. Żadnych luźnych kabli, żadnych innych przedmiotów. To jest bardzo ważne, bo jeżeli spróbujemy to zrobić, to prawdopodobnie porazi nas prąd. Kolejna sprawa to korzystanie z energii, z energii elektrycznej, z urządzeń elektrycznych w obecności wody. Nigdy nie powinniśmy doprowadzać do tego, żeby chlapać wodą na jakieś urządzenia elektryczne, dlatego że po pierwsze możemy je zniszczyć, a po drugie może nas porazić prąd. Czyli pamiętamy o tym, że nie korzystamy z, na przykład z radia, z komputera blisko umywalki czy wanny z wodą, dajmy na to. Tak samo na plaży na przykład nie powinniśmy korzystać z takich rzeczy.
Kolejna sprawa to jakieś luźne kable, czy też przewody wystające ze ściany albo uszkodzone urządzenia elektryczne. Jeżeli widzimy, że urządzenie jest uszkodzone, nie powinniśmy z niego w ogóle korzystać. A jeżeli widzimy, że ktoś z tego skorzystał i poraził go prąd, lub też widzimy jakąś inną sytuację, w trakcie której kogoś poraził prąd, to musimy pamiętać o tym, żeby nie dotykać tej osoby pod żadnym pozorem, tylko albo wyłączyć źródło prądu, jeżeli jest to możliwe, jesteśmy bezpieczni, albo jeszcze lepiej po prostu spróbować zadzwonić po pomoc, tak żeby ktoś odłączył źródło energii elektrycznej i tym samym uratował tą osobę. To były takie podstawowe cztery zasady korzystania z energii elektrycznej. Dobrze. Na koniec jeszcze jedno doświadczenie, a właściwie taki mały pokaz związany z najsilniejszym wyładowaniem elektrycznym w przyrodzie, czyli tak naprawdę chodzi tutaj o piorun. Żeby to pokazać, potrzebujemy taki kawałek plastiku, taką piramidkę, która jest dostępna w naszych zestawach, oraz odpowiednio nagrany film, film, który możecie sobie zrobić, możecie sobie ściągnąć z internetu albo po prostu obejrzeć na YouTubie w formie podzielonej na cztery części sceny. Później wystarczy położyć taki, taką piramidkę do góry nogami właśnie na naszym ekranie, no i kliknąć play, ale żeby to zobaczyć, musi być ciemno, dlatego musimy teraz zmienić nasz układ, wyłączyć światła i dopiero wtedy będziemy, będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda takie wyładowanie elektryczne w takim pseudo-trójwymiarze, dlatego że to będzie się unosiło w przestrzeni, będzie nam się wydawało, że to jest trójwymiarowe.
Projekcja holograficzna. Jest to projekcja oparta na tak zwanym efekcie Paper Ghost. To technika iluzji, która polega na odbiciu obrazu wyświetlanego z projektora, a następnie odłożeniu go na półprzezroczystej płaszczyźnie, rozciągniętej pod kątem czterdziestu pięciu stopni do widza. Ale czy jest to prawdziwy hologram? Niestety nie. Holografia i hologramy wyświetlane w powietrzu wprost z zegarka lub trójwymiarowe spotkania na odległość to fikcja z filmów science fiction. Takie wyobrażenie zaszczepiły nam filmy, które dopiero teraz powoli dogania nowoczesna technologia.